Cychol, numer osiem Kasper Skrodzki, numer dziesięć Mateusz Zalewski, numer siedemnaście Rafał Trzonkowski i numer dwadzieścia osiem Oliwier Świderski. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Ireneusz Piwko.
Bukuś, Bukuś nie możesz. Kur.
Że on z przodu wtedy grał na dziewiątce.
Dzień dobry. Wysoka porażka dzisiaj za wami. Po tym dobrym meczu chyba z Turem, kiedy awansowaliście. Nastawienie przed meczem jakie było tutaj, aby wyjść na boisko i, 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 i co właśnie co? Co chcieliście pokazać? Jaki był wasz cel dzisiaj?
E, Wyszliśmy na ten mecz z optymizmem, ale Warmia wykorzystała swoje wszystkie sytuacje. Doskonale wykorzystali stałe fragmenty, natomiast nam piłka nie chciała wpaść. Mamy bardzo młody zespół, popełniliśmy kilka błędów, ale będziemy starać się grać swoje i w kolejnych meczach być może to przyniesie efekty.
Dobre wejście w drugą połowę w waszym wykonaniu. Mieliście kilka właśnie sytuacji, żeby jeszcze powrócić do tego meczu. Żal trochę tej nieskuteczności.
Szkoda, szkoda niewykorzystanych sytuacji. Natomiast tak jak wspomniałem, Warmia wykorzystała to, co miała i jest taki wynik, nie inny, niestety.
Jaki cel tutaj na dalszą część sezonu przed wami sobie, jakiś, co sobie stawiacie?
Przede wszystkim y, gra dużo młodzieży, ogrywamy swoich chłopaków, y, jak również y, z okolic młodych chłopaków. Chcemy dawać im szansę. I na spokojnie, nie, nie grozi nam spadek, więc y, będziemy sobie po prostu starać się grać tak, jak lubimy.
Z perspektywy boiska jeszcze, bo rozmawiamy tutaj z kapitanem, który grał do osiemdziesiątej, zdaje się, jakoś minuty. Jak to wyglądało? Później widzieli, widziałem, że cofnąłeś się trochę, no właśnie na początku drugiej połowy, żeby, żeby więcej być pod grą. I w drugiej połowie chcieliście zaskoczyć jeszcze czymś Warmię, żeby zdobyć kontaktową bramkę?
Tak, tak. Chcieliśmy po odbiorze grać do przodu, zdobyć bramki, bramkę kontaktową. Niestety nie udało się. Trudno.
Rozumiem. Powodzenia w takim razie w kolejnych spotkaniach i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry trenerze, gratulacje trzech punktów i, i w końcu wielu bramek chyba.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Czy wymarzony mecz dla trenera dzisiaj?
To wymarzone. Jeśli jest zwycięstwo, to na, to na pewno na, na duży pozytyw. Wymarzone. Jeszcze te wymarzone są przede mną, tak, tak do tego podchodzę.
pięć do zera, bardzo wysoki mecz i po wyniku, wysoki wynik i wydawałoby się, że dominacja Warmii, ale na początku drugiej połowy chyba trochę nerwowości wkradło się w nasze szeregi.
No, troszeczkę nerwowości, troszeczkę Wissa złapała takiego pozytywnego wiatru, dobrego wiatru w swoje żagle i kilka razy nam zagroziła. I tutaj trzeba docenić rolę, rolę Filipa, którą wykonał perfekcyjnie i uchronił nas przed stratą jakiejkolwiek bramki. Mamy zero z tyłu i, i to, to jest bardzo duża jego zasługa, jego, jego pracy w bramce.
Cieszy dzisiejsza skuteczność, bo wykorzystaliśmy, zdaje się, że osiemdziesiąt procent przynajmniej tych sytuacji, które, które mieliśmy.
No tu, tu muszę się, tu muszę się z panem zgodzić, że jeśli chodzi o skuteczność, to chyba pierwszy mecz w tej rundzie, który, w którym, na, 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 który mamy ją na takim wysokim procencie, powiedzmy, jeśli, jeśli to dane statystyczne <laughs> przez pana obliczone, to, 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 to na pewno bardzo cieszy, bo tego nam brakowało gdzieś tam w tych do, dotychczasowych grach.
To nasz nowy system wyliczył tutaj, w który zainwestowaliśmy.
Domyślam się.
E, trenerze, teraz ciężkie spotkanie przed wami z Wigrami Suwałki. Rozumiem, że taki wynik dobrze nastraja przed tym meczem i powoduje, że, że ta praca w tygodniu będzie łatwiejsza.
Jak najbardziej na pewno wynik, jeśli od strony mentalnej, zbudował nas i na, na najbliższą rywalizację i nie tylko tą pierwszą, która jest przed nami, ale na najbliższy. Wszystko teraz w naszych rękach, żeby od strony fizycznej doprowadzić drużynę do porządku. Mamy, mamy, mamy uraz, który się pojawił u Kacpra Sieszyńskiego, który nam troszeczkę na pewno później skomplikuje, yy, skomplikuje życie, no ale musimy sobie z tym radzić i także tak, jak najbardziej. Mentalnie jest wszystko bardzo pozytywnie przed najbliższą ważnym, przed najbliższym ważnym pojedynkiem. Teraz fizycznie, motorycznie będzie, będzie tylko dobrze, będzie tylko lepiej.
Uraz Kacpra y, nas wszystkich tutaj mocno smuci, a, a temat powrotu Tomka Dzierzgowskiego cieszy z kolei. Jak, jak to z trenera perspektywy wygląda? Ta rotacja z przodu doda trochę jakości?
Oczywiście. Oczywiście, jak najbardziej. Czekaliśmy na Tomka. Myślę, że on sam też bardzo, bardzo długo czekał, bardzo, bardzo solidnie pracował, żeby, żeby wrócić na to boisko. Tomek jest ważną, ważną osobą w naszej, w naszej szatni. Myślę, że jeszcze do końca rundy będzie miał okazję udowodnić, jak ważną osobą i ważnym zawodnikiem jest też na boisku. Uraz Kacpra smuci, bo, bo wiadomo, każdy uraz jest, jest na pewno jest negatywem, jeśli chodzi o przyszłość, no ale po to mamy szeroką kadrę, żeby, żeby, żeby sobie radzić i, i na pewno coś na najbliższy mecz wymyślimy.
Gratulacje i, i dużo uśmiechu, oby za tydzień również się pojawił.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej.